Elo, z tej strony Leon. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z, z C S A, z operacji Broken Fang razem, razem z koksiarzem.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywamy trzeciego obrońcę w trzecim tygodniu misji Broken Fang. Tym razem mapa Train. Będziemy musieli zabić dwudziestu wrogów, używając dowolnego karabinu snajperskiego. Czyli albo autoszmat, albo A W P lub S S G. A więc co?
Tak.
Widzimy się z wami już na mapie. Witajcie z powrotem.
And you both will survive this.
Widzimy się już z wami na mapie. Czytaliśmy gierkę.
No.
No i zaczynamy.
No, ja...
W pierwszej mamy osiemset dolarów. To co, Leon, uspy gramy.
No, tylko uspy głównie, najlepiej. I dopiero później będzie S S G kupowana. Ja.
Tak. Bo jeżeli nam da, jeżeli, znaczy inaczej, jeżeli nam starczy kasy na to S S G.
Jeden chodzik. Dobra.
Dwa.
No jest jeszcze jeden.
Trzy. U mnie, skanuję. No, padł.
No nice. No i w sumie S S G trzeba, bo karabin snajperski trzeba.
S S G, no. Kupię jakimiś wreszcie granatami.
Ja, ja na razie sam... Sam ten...
O. Dobra, widziałem je. U mnie Leon zeszli. Mam flesza jakby co. Ciebie.
Doing us all proud.
Dobra, nie trafiłem w niego.
Leon, no scope'a przez smoke'a w głowę trafiłem.
No ja nie wiem, tu widać kto, kto umie grać z karabinów snajperskich, a kto nie umie grać.
Ćwiczyło się na mapce z takim jednym. Dobra. Oj. U mnie.
Plecy.
Oj, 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 cholera.
Ojej. Zabij mnie trochę. Plecy.
No nie, chyba was pan spuścił.
Plantuję. Nie, nie, nie. Dobra. No to pró- próbujemy z, z
No trudno.
Time to show the world what the Coalition Task Force can do.
powrotem.
Dobra, znowu zagram uspa.
U, w sumie U S P kami tutaj jest pierwsza runda bardzo łatwa.
Dokładnie. Wezmę sobie celownik Leona.
No, a je...
Kopiuj celownik.
Wcale nie, że to jest prawie taki sam będzie.
<laughs> U mnie.
Kurde, flesze.
C Jacek!
No.
Hope you're both ready.
Leon, ale że cię Jacek zrobił?
No, Jacek jest dobry. Bo w sumie w pierwszej rundzie w ogóle nie spodziewałem, bo oni przychodzili z góry, a teraz przychodzą z góry. Teraz muszę patrzeć górę więcej.
Oni myślą.
No myślą, myślą, głupie boty. Nie lu-
God damn, they think.
Dobra, hedzik poszedł.
Dobra, zakupuję S S G.
S... S S G, no to ja sobie będę bardziej patrzył, może trochę plecy. I góra. Jak coś u góry u mnie bomba.
Dobra.
U mnie flash był. Nie gadaj, że...
Dwóch u mnie. Leon, gdzie ty, gdzie jest moja pomoc? Gdzie jest moje wsparcie snajperskie?
Doing great.
Moje wsparcie snajperskie się lekko spóźniło, no nie powiem.
No przed... Bo ja miałem to na dole, dobra, już będę patrzył więcej na tu.
Ja, panie Leonie, proszę nie grać na double zoomie, dobra? Jeden. Oj, zeszli! Ale jestem w czarnej dupie. O Jezu, dzięki Leon. Co? Dwóch, trzech dołem. I dwóch za tym kąt z pociągiem jest. I drabinka.
Two of you are doing great.
Dobra, zrobiłem.
Leon, ale nie graj na double scope'ie.
Wie, dobra, dobra, przepraszam, ale, ale idzie na razie dobrze.
Please. No. Teraz jeszcze będzie szło jeszcze lepiej, bo teraz mam magiczną broń.
Jest.
To jest ace przez, to jest ace skanem przez smoke'a.
Like you two are having fun.
A, ja z... O, nice.
Well, stay focused.
<laughs> Dobra, to ja sobie też kupię Skara.
We have a war to win.
Powiem, że to jest ace, to jest tak łatwo skanować. Jak się gra na trainie i się wie. Dobra, smoke i pa, i teraz skan leci.
The last time I smiled this much, I was told I could stop
No, to zrobione.
S.
paying alimony.
Za trzecim razem, jakby tutaj trzecia runda, ale szybko wyszło nam.
S.
Myślę, że króciutki odcinek z tej operacji, tak jak w sumie co, co tydzień jest krótki z tej operacji odcinek, bo ona zawsze krótko zajmuje.
Dokładnie. Dokładnie.
Jak chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście sub, subik, łapka w górę.
Like koniecznie.
No i zapraszamy na kolejne, więc elo.
No. Cześć!